Maryśka, weź ze zdejmij to pranie, teraz ześ, pranie ześ nie miała kiedy powiesić i no teraz będziesz wiesać pranie, jak telewizja jest.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Za nami finał konkursu na Biznesmena Roku. I dzisiaj od razu u nas rozmowa z laureatem i zarazem zwycięzcą wszystkich trzech nagród.
No, nagrody faktycznie były trzy, jeden kierpiec, drugi kierpiec i kielisek jeden.
O jego biznes dopytują się już wszelkie koncerny wielkie z całego świata. I co ciekawe, chcą kupić tylko koncepcję tego biznesu.
A ta koncepcja to wysła dzięki plakatowi, co się pojawił u nas na wsi. Jak żem zobaczył, chirurga plastycznego chodzi. I, i sobie myślę, jak zaufać takiemu chirurgowi, co się chwali, że robi ładne twarze, a sam jest brzydszy od Antka z Pasierbca. Antek z Pasierbca jest brzydszy od gówna. I ten plastyczny chirurg też był taki brzydki, że koło tego billboardu to już dwa wypadki u nas były. W tym jeden śmiertelny. Się facet zapatrzył na plakat i, i przejechał mi kurę.
Ale niestety takie są kobiety. Sąsiadka Bacy nabrała się na chirurga i poszła do niego na zabieg upiększający.
Nie wiem, czy po tej operacji ona była ładniejsza, bo to tak jej powiększył te wargi, że, że jej twarzy nie było widać pod tych wargów.
Ale było widać już nowy biznes, bo góral zrozumiał, że skoro nawet jego sąsiadka ze wsi, prawda, stała się podobna do blogerek, które są podobne do instagramerek, które z kolei mają uśmiech pyszczaka delfiniaka, to przyjdzie w końcu taki czas, że żeby być naprawdę oryginalną, trzeba będzie na powrót mieć wargi malutkie.
No i wtedy wejdę jo cały na biało, bo w każdym mieście jo otworzę punkt zmniejszania warg i będę jedyny na rynku, bo zek wykupił jak wszystkie domeny małe wargi kropka P L, wąskie wargi kropka P L, wargusie kropka P L, wargu nie i wszystko.
Pomysł był tak dobry, że prawem analogii w głowie kłębiły się kolejne pomysły zmniejszania i kolejne punkty zmniejszania powstawały. Tym razem były to punkty zmniejszania piersi.
E, no teraz baby se powiększają, to znaczy, że kiedyś se będą zmniejszały, że jak będzie modne. Dlatego ja w każdym mieście już otwieram punkt spuszczania silikonu. I tu też bym chciał być monopolistą, dlatego dodatkowo jest, otworzyłem sklep monopolowy.
A monopolowy będzie dla mężczyzn, którzy też w pomniejszaniu będą mieli swój interes.
Nie, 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 nie w pomniejszaniu będą mieli interes, tylko będą swój interes <laughs> mogli pomniejszać.
W tym punkcie podobno inspiracją były maile.
Ja nie wiem, o co chodzi, ale ja cały czas dostaję te reklamy, żeby se powiększyć e, penisa i powiększyć penisa i powiększyć. We dwa tygodnie to se można podobno wydłużyć nawet o piętnaście centymetrów. Ja, ja nie wiem, o co to chodzi. Czy oni mnie podglądali w kąpieli, czy, czy, czy mają zbadany temat, że...
Że chłopy w Polsce mają za, za krótkie penisy? Ej Jezusie. A żem se teraz zdał sprawę, że tak musi być chyba. Jezus.
I tak oto góral odkrył straszną prawdę, że w Polsce mężczyźni mają za krótkie penisy.
Teraz żem se zdał sprawę, że tak chyba musi być.
Przecież te firmy nie wydawałyby milionów na reklamę wydłużania penisów w kraju, gdzie ludzie mają długie penisy.
To tak jakby chcieć pojechać do Afryki i sprzedawać Afrykanom kaloryfery.
I zdaje się, że Baca ma rację. Dostaliście kiedyś reklamę typu powiększymy twoje ego? Nie, bo ego Polacy mają wystarczająco duże. Albo czy ktoś widział w spamie reklamę zwiększymy twoje I Q? Nie, bo I Q również mamy wystarczająco duże. Ale y, penisy, wychodzi na to, niestety mamy za krótkie, dlatego trzeba je wydłużyć.
No przecież taka jest prawda, jak wszystkie chłopy będą sobie wydłużać teraz penisy, to za jakiś czas się babom znudzą te długie wszystkie penisy i one będą chciały krótkie, to chłopy będą se chciały skracać. I dlatego ja będę pierwszy, bo otwieram pierwszy salon skracania Ferdynandów. Zapraszam.
I tu ciekawostka. Tuż po skróceniu Ferdynanda w salonie e, pana Bacy będą sprzedawane książki patriotyczne. Jak mi powiedział, e, patriotyczne, bo z książek można się dowiedzieć, e, dokąd zmierzamy i skąd przyszliśmy.
Bo wiecie, że niektórzy nie pamiętają, skąd przyszli. Zwłaszcza jak se tam drinkną coś i, i oni, żeby wiedzieć, skąd przyszli, to muszą se najpierw powąchać buty, żeby wiedzieć, jaki smród gdzie zostawili, nie? Ale na szczęście nie wszyscy są tacy, co nie pamiętają. Są tacy też, co bardzo dobrze pamiętają, nawet noszą opaski z napisem informacyjnym pamiętamy, żeby my wiedzieli, że oni pamiętają i oni dlatego e, nie muszą wąchać butów. To jest taka zasada, że raczej inni wąchają ich buty. Taka jest prawda.
I tu ostatni pomysł na biznes, tym razem dla państwa. Skoro teraz wszyscy tylko pamiętają, to znaczy, że wcześniej czy później będą musieli skończyć to pamiętanie i będą musieli zacząć myślenie o przyszłości.
To, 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 to dlatego już dzisiaj trzeba zacząć produkować łopaski z napisem przewidujemy. Hej.
Przewidujemy. Hej.
Hej.
Przewidujemy.
A ja przewiduję, że coś i do tego dzisiaj naleję i wypiję za wasze zdrowie. Trzymajcie się.